O, te kochają obornik.
No trudno by wyliczać. Tu jest wszystko, co do życia potrzebne. I tam, gdzie tego życia jest mało, tam, gdzie gleba jest uboga, tam, gdzie gleba jest sztuczna, którą przywieźliśmy we workach, posadziliśmy, ale guzik, no wszystkiego nie da się zastąpić, dajemy obornik. On wraz z deszczem, ze śniegiem będzie się rozpuszczał, będzie się uwalniały te wszystkie dobre składniki, będą się uwalniały do gleby. One już będą na wiosnę około 20 cm, dotrą do około 20 cm pod glebę, czyli w tą strefę korzeni włosowatych i będą pobierane już składniki pokarmowe. Ten obornik użyźni tą glebę na tyle, że piwonia będzie cudna.
Piwonie kochają obornik, kochają. Pamiętajcie. Nieważne, czy owczy, czy bydlęcy, czy koński, kochają obornik. Wszystkie byliny kochają obornik. Ale szczególnie piwonie. <laughs>